Witajcie, z tej strony Thyrus, ze mną jest...
Accelerator.
No i to jest taki pierwszy odcinek z takiej nowej serii, pierwszy odcinek z 9, czyli takie pojedynki klas. Pierwszy jest pojedynek skautów, właśnie będzie, tu jest jakiś
Pojedynek z klasą.
zmodowany, brzydki serwer, nie polecam go. W sumie to nawet nie wiem. I tak, jedyna zasada to jest taka, że na przykład jak ja zabiję ciebie albo ty mnie, to nie wracamy po apteczki ani ammo, czyli tak wiesz. Tak naturalnie.
No, w skrócie strzelę ciebie, ty mnie strzelisz, na przykład ty mnie zabijesz, zostanie ci 60 HP, to nie wracasz.
Nie.
To będzie cheating.
No, ja tam jeden odcinek będę co jeden dzień wrzucał, czyli 9 odcinków przez 9 dni. Teraz pewnie jak to oglądacie jest sobota. Ty będziesz co ile wrzucał?
Ja co dwa albo co trzy.
Mhm. No, i tak, ja mam broń dla nubów, bo buzownik. Z tego co wiem, to nie można skoki robić 6 czy 7 pod rząd i co drugi atak czy trzeci ma kryty, więc dlatego jest to broń dla nubów. No właśnie, ja ją mam.
Ja mam jeszcze bardziej nubską, ponieważ ja mam początkową, bo
A czemu? To mogłeś sobie dupeltówkę wziąć.
nie chce mi się, ona chyba jeszcze gorsza niż początkowa.
No ale z tyłu ma mini kryty, jak zaatakujesz od tyłu.
Przecież my i tak nie będziemy od tyłu prawie.
Dobra, no to co? No to zaczynajmy.
No, no to jak?
Aha, i jeszcze jedno, można każdymi brońmi bić, czyli tą pierwszorzędną, drugorzędną i trzeciorzędną.
A, czyli mogę cię z pały nawet.
Tak, to jest dowolna liczba. Dobra, no to zaczynajmy.
Okej. Dobra, a.
Czekaj, bo moja koordynacja to jest... O!
Fuck.
<laughs> Z ogłuszenia, o ludzie.
Jakiego headshota oberwałem. Jest 1-0, do ilu gramy?
Do 10. Aha, no bo tak, bo nie powiedziałem, do 10. Myślę, że to będzie o!
Sneaky snitch. Fuck, ty masz jakąś OP broń.
No, to jest dla nubów, mówiłem ci.
Nie.
Chyba skryta, nie, nie skryta, myślałem, że skryta dostałeś. Bo ta broń, jak mówię, kryty ma ciągle.
Tak staty wyglądają właśnie. 3-0, nawet pod tabem są. Ale też będziecie mieli na rogach też staty właśnie.
Dokładnie, ja też tak zmontuję.
Także muszę się uważać, mam 35 HP. 8. Jak teraz cię zabiję, to... Aj, aj, aj.
To byś był po prostu OP, ale nie, to nie zabijesz.
No, to było coś. O, od razu nas spawni, uff. Dobra, polecam ten serwer, żartowałem.
Polecasz?
No. A, tutaj się... Oj. Czekaj, ja cię z kija spróbuję. Nie, dobra, może jednak nie. Patrz, patrz, patrz. Do wody wleciał.
Fuck. Ja tu wiesz, o, masz mało HP, widzę.
No, 30.
Szkoda, że to nie jest ten, jak to ma? Ghost, jak to było?
Ghost Recon?
No, tak to byś granatem oberwał.
A, no to tak. Czekaj, bo ja na most wracam, bo pod wodą to tak.
Ja tam wpadłem już w tą wodę.
Bo, dobra, wróć. Gdzie ty? A, tu jesteś.
O ty. Tak, nie widzę cię. A tu jesteś.
Kurde! Ładuj to szybciej.
Fuck.
Nice. To jak coś, to na moście czekaj, ja tam już idę.
Ile jest? Nawet nie liczę już.
5, 5, 1.
4, 1.
Jak to 4? Ja mam 5, 1.
No, chyba cię... A to chyba mnie wcześniej zabiłeś lub coś.
Nie, wcześniej nie.
Jak to jest możliwe? Ja naliczyłem 4 chyba.
Przecież ty... Kurde. Ale ten pierwszy kill był, kurde, dobry. Z ogłuszenia zginąłeś.
No, 10 HP.
O, ile? 10. O, okej.
Okej, dam radę.
Gdzie ty jesteś?
Fuck.
Ło, no tak, zapomniałem, że aż mam jeszcze 3 kile i Thyrus wygra.
Trudno tu się celuje. Fuck. Szybko to się skończy.
A wiesz, dla ciebie tak. <laughs> A jeżeli...
Zobaczysz, snajperski pojedynek będzie najlepszy.
No właśnie, Thyrus będzie 10-0, 10-0 i ani razu mnie nie trafi.
Wie tam, może będzie... Może...
A tam jesteś, dobra, no. To ja mojej supermocy buzownika wykorzystam.
Inaczej się to dało.
90 skoków.
Fuck, jak ja się zaklinowałem tu.
Daj.
<laughs> Oj, ciekawe.
Chyba tak grasz.
Jeżeli wam się spodobają te filmiki z TF-a właśnie, to też możecie w komentarzach podsyłać.
On pierwszy się jakoś spodobał, były nawet jakieś tam komentarze u mnie.
No. Ciebie tak, 12 HPS. Muszę się skupić, zaraz dokończę. O, luju, z 12 HP!
Jak? Jak?
Dobra, to teraz chodź pod wodę, bo już nie chce mi się wracać.
Seriously, padam. Tak łatwo.
No Skaut to nie jest twoja najlepsza klasa, ale pamiętaj, ja mam broń dla nubów, ona... Chociaż teraz... Ja cię chyba nie zabiłem. Nie, z piłki krytem dostałeś.
Tak, z piłki chyba wcześniej, na początku było, że oberwałem heada.
No, z piłki. No. Także możecie w komentarzach pisać jakieś pomysły na... W dwójkę, jakie możemy nagrać, ale też osobno. Jak jakieś majcie fajne mapy na przykład.
No, również to. Tak. Fuck, oberwałem. Oberwałem? No!
I żołnierzyk dołączył do gry, ale zaraz go skikujemy spokojnie. Także... No. Pojedynek skautów się zakończył dla mnie sukcesem. Chodź na most może, się pożegnamy w tym pierwszym odcinku.
Dobra, pierwszy odcinek i to nagrywamy od razu drugi potem?
No od razu 9.
No, od razu wszystkie 9.
No, to się chodź tutaj na most.
Gdzie
Także jak jakieś fajne mapy czy coś macie, to w komentarzach i się obczai.
No, dokładnie. Ja nie mam tej...
Której tej?
<laughs>
No, także 7 minut to nie jest najgorzej.
Także...
Trzymajcie się, cześć.